Too much ZZ on me like Kodak, tunnel vision mam na pieniądzach. Suki kochają mnie niczym Sosa, nie chcę rozmawiać, niech gada forsa. Pojawię się tam natychmiastowo, jak tylko dostanę dropa. I nie będę się z nim pierdolił, nożem Rambo pociacham opa. Nie wspominaj mi o tych chłopcach, bo to wszystko robią na pokaz. Za ich aktorstwo dostaną Oscar. Mister mieszany koks, woda, soda albo amonia. Finalny produkt ma dużą moc, po białym rok ćpun stoi jak zombiak. Too much ZZ na mnie jak Kodak. Ja wieloryb, ty rybka, cipka, quick time wbijam nóż w typka, mikra, 1-2 silnik, Nissan, szybka akcja jak Dypman, Dypman. Mam gruź jak Serylda, idę na rajda, mocno grip da, grip da. Niedoceniony geniusz Matylda, w polu taktyki robię gdygda. Dypda, nie ma czasu na ciecia, ingda, penetrująca igła, bitwa, nie na pięści jak Ip Man w komba, leci stalowa brzytwa. Hitman, broad day, lupek jest pitch black, big fuck strips, go saucy, no knick knack, sing da, wskakuje z bratem w dynga, big łap, kontrolowany kickback. Man go robbed of his whip like Tom. You should have just kept it cruising, gadają groźnie, what a joke, man, keep that energy outside music, jebać your hands, nie robię box, tylko ostrze wsadzam w ludzi, nabicie twardy. W realu softu dajesz personę jak wojewódzki, twój Rambo nigdy nie przebił kurtki, nie posmakował organ. Haj, co ty wiesz o spalaniu kurtki, by pozbyć się DNA? Yo, opozycja trenuje swe nóżki, biegną jak Mo Farah. Tłumik jest doczepiany do lówki, żeby zrobić jak najmniej sound. To przeze mnie nie wychodzą na dwór, bo już został dotknięty, ale miał szczęście, ocalił go Pan Bóg. Cztery kosy w 4x4, na głowie kominiara lub kaptur. Wrogie tereny, słychać syreny, kolejny obskrojony jak arbuz. Młody gangus odjebał ambush. Jestem problemem i oni to wiedzą. Jak to rapowe gówno nie wyjdzie, zarobię sobie krakiem i hero. Duży profit jest w OT, wysyłam pracownika na peron. Wróci, jak zarobi plik, mój młody G wciąż walczy z biedą. Szatan w getto mówi hello. Przykładam mu metal do szyi, ale nie chodzi mi o naszyjnik. Jestem ulicznym koneserem, wiem, że zawsze poprze mnie Iblis. Werdykt w sądzie, bro jest niewinny, ale w rzeczywistości jest winny. Jak zobaczył kosy, był blady, potem purple jak.